Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał. Tam dokończę rozwiązanie zadania, natomiast teraz powiem Ci, jak je zacząć. Pierwsza i najważniejsza uwaga. Rozwiąż wszystkie zadania z tego tematu. Dzięki temu nabierzesz doświadczenia, które pozwoli Ci stosować średnie arytmetyczne, geometryczne i kwadratowe w dowodzeniu takich zadań. Druga uwaga. Jeśli w zadaniu dowodowym, w założeniu pojawiają się liczby, które są dodatnie, to wtedy możesz stosować mm, wzory na, czy zależności zachodzące między średnimi. Dlatego w tym zadaniu, zobacz, mamy trzy liczby. Pierwsza liczba dziewięć x, druga liczba y oraz trzecia liczba trzy z. Jest to suma tych trzech liczb. Wiemy, że sumę możemy stosować w średniej arytmetycznej, prawda? Następnie w tezie pojawia się iloczyn, a zatem będziemy mogli tutaj skorzystać z zależności związanej ze średnią geometryczną. Dlatego w pierwszym punkcie zapiszmy sobie taką zależność i zapamiętaj ją, że średnia arytmetyczna jest zawsze większa bądź równa średniej geometrycznej. No i teraz pod spodem musimy stworzyć taką mm, nierówność. Średnia arytmetyczna tych trzech liczb, jak ona by wyglądała? Zapiszmy dziewięć x, dodać y, dodać trzy z, podzielić przez trzy. W ten sposób wyznaczylibyśmy średnią arytmetyczną tych trzech liczb. Następnie zapisujemy znak nierówności i teraz tworzymy średnią geometryczną. Popatrz na wzór do podręcznika. To jest pierwsza liczba, druga liczba i trzecia liczba. Pierwiastek trzeciego stopnia. Mamy w tym momencie stworzoną nierówność, którą musimy doprowadzić do postaci taką, jak widzimy w tezie. Tą część rozwiązania pokażę już w odcinku bonusowym.